Moje nazwisko Georg Garbowski, ja dzisiaj przeprowadzam sesję na Fantomie, czyli osoba, która czeka na tą terapię już obserwuje mnie tutaj przez kamerę, a ja będę pracował na polu energetycznym, czyli dostrajamy cały system energii, wszystkich głównych punktów energii, organów, resetujący detoks, wyrównanie, pobudzenie komunikacji między lewą i prawą półkulą i to wszystko będzie nad ciałem fizycznym, nie? Czyli poprawnie wyregulowana energetyka nad ciałem jest skomunikowana, jest połączona z ciałem fizycznym, które znajduje się gdzieś daleko. Zaczniemy od oczyszczenia stanu aury. Także ja sobie to oczyszczam zestawem Energia 1, ale ze względu, że kolor aury ma kolor, jest w zabarwieniu czarnym nawet, to ja użyję jeszcze jednego zestawu Energia 1, ale podwyższę te częstotliwości tak, aby skutecznie oczyścić stan aury i jeszcze dodatkowo użyję takiego kamertonu Candida i Herpes, czyli 3016 i 5400 Hz, tak aby jeszcze dodatkowo tą energię zresetować. Zacznę od dostrojenia głównych punktów energii, czyli wysyłam na punkt podstawy kamerton C i każdy kolejny punkt energii. Pierwszy impuls wysyłam przez otwartą dłoń, to znaczy, że będzie to nie impuls, ale taki wir energii, który doprowadzi stan czakry już do poprawnych obrotów wirowych. Splot słoneczny, następnie punkt serca, czyli tylko ten pierwszy impuls przez dokładnie otwartą dłoń, a każdy następny impuls już bezpośrednio w dany punkt energii. Punkt gardła, trzecie oko i punkt koronny. Znaczy, oczywiście zawsze dajemy do słuchania tak, aby wykorzystać połączenie punkt energii i mózg. I Powtarzającym się dźwiękiem C zamykamy całą aurę, kompresujemy całą energię, zamykamy stan aury i po ostatnim uderzeniu do drewna, które jest połączone z ziemią, uziemniamy całą stan energii. Następnie synchronizujemy dwie półkule mózgowe, ale też chodzi tutaj o pewne wykasowanie pewnych zawartości, które gdzieś tam w mózgu są, a niekoniecznie może my te zawartości potrzebujemy i rozsyłamy te częstotliwości po całym ciele, czyli od ramion do dłoni do palców, od ramion aż do stóp. Następnie połączenie C i G, tak aby zbalansować, wyrównać stan połączenia półkul mózgowych. Po trzech razach zamieniam kamertony miejscami. Teraz G i C i rozsyłamy po całości organizmu. Następnie połączenie to C i następne C w następnej oktawie. Kamertony to C 256 i DNA 528 Hz. Po trzech razach znowu zamieniam kamertony miejscami. I teraz jeszcze połączymy <clears throat> połączenie szyszynka i mózg. Tu chodzi też o zniwelowanie mikrozakalkowań na połączeniu właśnie szyszynka i cały mózg. To samo zrobimy na centrum szpiku kostnego i grasicy. No, ważne, żeby te impulsy przepuszczać właśnie przez grasicę. Grasica no już tak no z wiekiem ona po prostu już nie rośnie, nie jest już tak jak u dziecka, że ona wzrasta, w pewnym momencie się już zatrzymuje, a wysyłanie pewnych impulsów właśnie na szyszynkę i grasicę no, powoduje, no ważne, żeby te połączenia właśnie z organizmem były lepsze i jakieś takie bardziej ożywione. Ok. Następnie przejdę do dostrojenia organów. Czyli zacznę sobie od nadnercza. Trzy impulsy i równocześnie będziemy dostarczać wahadła z substancjami poszczególnych organów. To tak jakbyśmy no, zażywali jakieś tabletki z suplementami, czyli ja daję polecenie do wahadła, przekaż tyle uzdrawiających substancji zawartych w wahadle, wzmocnij dany organ. Następnie jelito grube. Tu wahadło będziemy dostarczać dopiero później, jak dostroimy jelito cienkie, czyli wahadło jest na jelito grube, jelito cienkie. Następnie przechodzę do krwi i całego układu krwionośnego. Pierwszy impuls wysyłany jest na wysokości właśnie grasicy. I tu oczywiście mam wahadło z substancjami właśnie krew i układ krwionośny. Jeśli wahadło zacznie nabierać prędkości obrotowych, to wtedy możemy już przesuwać go z przodu do tyłu i energia będzie zasilała cały system, aż do momentu, gdy wahadło stanie w miejscu. W tym momencie organizm podejmuje decyzję, wystarczy, ja przyjmuję tyle substancji, ile uważam za stosowne. Przechodzimy dalej do kości i stawy. I wahadło z substancjami zdrowia kości i stawy. Wysyłamy oczywiście na całości organizmu. Następnie mamy tkankę tłuszczową i mięśnie. I tu wahadło jest już tak skonstruowane, że wyślę substancje zarówno na tkankę tłuszczową, jak i na mięśnie. I wahadło z substancjami tkanka tłuszczowa i mięśnie. Następnie przechodzimy do nerki lewej i prawej i wahadło z substancjami nerka. Też podajemy na mózg, tak aby było korzystać to połączenie dany organ i mózg. Pęcherz moczowy i też wahadło z substancjami pęcherz moczowy i przechodzę też z kręcącym się wahadłem na wysokości mózgu. Śledziona i trzustka.
Oczywiście wahadło przed i po użyciu należy odpromieniować, dlatego to takie lekkie uderzenie o drewno, aby zarówno przed, jak i po wahadło było odpromieniowane. Następnie przechodzimy do jelita cienkiego. I tu wahadło już jest tak skonstruowane, że wyśle substancje zdrowia zarówno na jelito grube, jak i na jelito cienkie. Następnie przejdziemy do wątroby i pęcherz żółciowy. I też wahadło będzie zrobione tak, że wyśle substancje zarówno na wątrobę, jak i na pęcherz żółciowy. Następnie to są płuca i wahadło z substancjami zdrowia płuca. Teraz mamy jeszcze wahadło z substancjami zdrowia serce jako organ i tarczyca. Do tarczycy użyję kamertonu na nadnercza. Nadnercza i tarczyca to ta sama częstotliwość. I wyślemy teraz wahadło z substancjami zdrowia wzmacniający funkcję tarczycy. Następnie przejdziemy do mózg i cały układ nerwowy. I tu mamy właśnie wahadło z substancjami mózg, układ nerwowy. Tu możemy też wysłać wahadło na poprawę, wzmocnienie wzroku. I ostatnim kamertonem to jest DNA. I tu wyślę jeszcze kilka wahadeł na system immunologiczny.
Ciśnienie krwi, system alergiczny. Tu tych wahadeł mamy dwa, alergia 1 i alergia 2. I ostatnim wahadłem to jest menopauza, to też takie wzmacniające, odnawiające wibracje, substancje. Teraz przejdę już do oczyszczenia, zresetowania całego systemu, zarówno energii, jak i tego, co się w środku znajduje. Jest to zestaw wahadeł przeciwko grzybom, pasożytom, wirusom, no, wszelkim anomaliom, które się gdzieś w organizmie mogą znaleźć. Tu zaczynamy od częstotliwości 2048 z równoczesnym zestawem Solfeggio 4, czyli Detox Solfeggio 4, to jest 2048 z równoczesnym podaniem zestawu Solfeggio 4 to jest 3171 do 4488, a zestaw Detox to 2048 do 5460,8. To jest najwyżej nastrojony kamerton z tego zestawu. Także technika przebiega w ten sam sposób, ale cały czas podnosimy dźwięki do góry. Tak, ważne jest, żeby cały ten system energii nad ciałem został zresetowany, wyczyszczony, poprawiony.
Po oczyszczeniu, zresetowaniu całego systemu zestawem Detox i Solfeggio 4 dostarczymy jeszcze wibracji z dwóch kamertonów 111 i 128. 111 to czakramy Ziemi, złoty podział, 128, tak aby wzmocnić jeszcze dodatkowo cały system energetyczny, poprawić też funkcję w ogóle kości i stawy, to też właśnie ten zestaw wysłany, <clears throat> te oba kamertony, czyli 111 i 128. Zacznę od stóp aż do kręgosłupa, dookoła głowy, od stóp do ramion, do dłoni, do palców, poprzez żebra do bioder i teraz przez kręgosłup aż dookoła głowy. Zamieniam teraz miejscami kamertony. Przez kręgosłup dookoła głowy, jeszcze raz, od stóp do ramion, do dłoni, do palców, do ramion, przez żebra do bioder i poprzez kręgosłup dookoła głowy. Teraz zamieniam kamertony jeszcze raz i to samo zrobimy od góry. Przez kręgosłup, biodra i aż do stóp. Dookoła głowy, przez kręgosłup, biodra, żebra, dłonie, palce i aż do stóp i zamieniam kamertony miejscami tak, aby zrównoważyć tę energię. I tu możemy jeszcze dla poprawienia stanów kręgosłupa możemy wysłać kamertony. To są kamertony wibracyjne, ale one się zachowują też jak wahadło, czyli po uderzeniu i jeśli te wahadło uruchomimy, to ono stoi w miejscu, ale po spotkaniu się z polem energii, które człowiek wytwarza, to one się już zachowują jak wahadło i przechodzą w takie ruchy właśnie obrotowe, wahadłowe. I tu możemy właśnie wysłać na wzmocnienie kręgosłupa właśnie te dwa kamertony. Oczywiście nic nie robimy, wieszamy tylko na końcówkach małych palców i to dopiero wtedy zaczyna wchodzić w ruchy wahadłowe, jeśli jeśli kamertony spotkają się z polem energii, które wytwarza człowiek, które człowiek promieniuje. To w ten sposób te kamertony działają. Całą terapię zakończę zestawem Energia 2 dla zresetowania, zharmonizowania, wyciszenia całego pola energii i to w ten sposób.